Pamiętam też taką uwagę, kiedy obetniesz włosy? <chuckles> Bo właśnie skończyłaś trzydzieści pięć lat, czy coś takiego. Tak, i że takich długich włosów to się chyba już teraz nie nosi.
Jak widzę, nigdy nie obcięłaś, bo <laughs> najeżyłaś się wtedy.
<laughs> Dokładnie. <laughs> Nie no, w ogóle.
Mhm.
<laughs>
A słyszysz, tak? Bo ty masz długie włosy, teraz tego nie widać, ale ty masz długie, piękne loki.
Tak, długie.
W twoim wieku, przepraszam cię bardzo.
<laughs> No właśnie. <laughs> No właśnie, no cóż, no mogę być starą czarownicą.
Mhm. A słyszałaś kiedyś takie zdanie, pani już dziękujemy?
<laughs> Nie, <chuckles> ale może gdzieś wybrzmiało, tylko nie usłyszałam. <chuckles>
Okej, okej. Bardzo wiele dziewczyn, z którymi rozmawiam, mówiły, ale, ale fakt, że być może ty też jesteś w pewnej bańce. Jesteś w bańce osób, które tworzą, a nie które są, czy które wybierają, a nie te, które są wybierane.
Mhm. Mhm.
Dziewczyny, które właśnie mówią, że mają kłopot ze znalezieniem pracy po pięćdziesiątce, albo właśnie już ich kariera estradowa na przykład przysycha, bo już są.
Mhm. Dlatego trzeba się postawić.